Cześć drogi widzu, witam Cię na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale zobaczymy sobie, co się stało z rynkiem podczas mojej nieobecności oraz za ile jakie rzeczy warto sobie skupić. Na samym wstępie materiału chciałbym Cię zaprosić na stronę GoBoosting, która jest partnerem tego materiału, dzięki której realizujemy ten materiał. Wbijając z linku opisie na stronę GoBoosting, dostajesz 10 kredytów podczas rejestracji. Te kredyty zdobywacie podczas grania w serwerach społecznościowych i możecie później wymieniać na jakieś skiny, skrzynki, agentów, jakieś pojemniki, zestawy pamiątkowe, naklejki, odznaki, wszystko co jest coś, tam się wszystko da się wymienić. Więc serdecznie polecam, strona bardzo legit oraz wypłacalna. Moja obecność była spowodowana problemami technicznymi, szczególnie z kartą graficzną, którą wymieniłem na mocniejszą. Więc materiały na tym kanale będą się pojawiać bardziej jakościowe, bo tamte były nagrywane z wyprzedzeniem dużym i po prostu tak teraz ten czterodniowy brak materiału był spowodowany tym, że skończyły się materiały. Pamiętaj, zostaw suba, aby kanał mógł się dalej rozwijać, zostaw łapeczkę w górę, zostaw komentarz, co tam u Ciebie słychać, czy zapomniałeś o moim kanale, czy nadal cały czas masz głęboko w serduszku mój kanał, który się fajnie rozwija. No to bez zbędnego przedłużenia lecimy do materiału. Jeżeli chodzi o skupowanie tego załamania, bo zalewaliście mnie przez ten 2 tygodnie tymi pytaniami, co z załamaniem, co z załamaniem, co z załamaniem. No to skrzynia załamania wygląda teraz tak, że podleciała do góry i teraz padła. No i teraz ona będzie troszeczkę tak się windować w dół. Jeżeli chodzi o skupowanie, czy ona będzie kosztować złotówkę? No na tą chwilę, jeżeli tak... Pamiętaj, że materiał jest nagrywany, ja godzinę tylko analizowałem rynek, nie analizowałem tylko cały dzień. Jutro będzie lepszy odcinek, więc pamiętaj, żeby jutro też bić. Tam będzie co wtedy skupić i co i jak. Jeżeli chodzi o skrzynię załamania, no to czy ona będzie kosztować złotówkę? Na ten moment powiedziałbym, że ona nie będzie kosztować złotówkę. Jeżeli chodzi o 2 złote, myślę, że będzie troszeczkę bardziej prawdopodobna cena, ale ja już sobie wystawiłem skup tych pojemników, tych skrzynek za 2 złote i 10 groszy. Myślę, że to jest odpowiednia cena za tą naklejkę, za tą skrzynkę. No bo myślę, że już to nie będzie tanie, po prostu ta promocja może będzie trwała długo, ale teraz dużo słyszałem założeń, że jak się troszeczkę ludzi pytałem, którzy też również inwestują, no to oni myślą, że ta promocja też będzie jedna z krótszych i po prostu to nie będzie tak odczuwalne jak kiedyś te promocje, że wszystko było nagle tanie, tanie, a teraz już nie jest tanie, wszystko zaczyna bidować do góry. Teraz ostatnio był taki, nie wiem, myślałem, że coś się stało z rynkiem czy coś, bo sobie wbijam na swój ekwipunek i patrzę, że ten gaj kosztuje ze 100 zł. Dzisiaj rano kosztował i mówię, co jest? Kosztuje to jest wystawiony za jakieś 7 zł, a tam po 100 zł. Mówię, co jest? Okazało się, że coś było z Steamem, chyba jakieś serwery było przeciążenie tak jak kiedyś i nie można było wystawić skina i po prostu cena zaczęła rosnąć, rosnąć, rosnąć z dnia na dzień. Jeżeli chodzi o to też, bo dużo, dużo ludzi też zadaje pytania, co zrobić z tymi naklejkami z Paryża. No ja tak jak mówiłem, zostaw te naklejki, one fajnie zrobią dla ciebie profit, więc jakieś tam jak macie jakieś mauzy, furie, Nine, wszystko co macie zostawcie, po prostu to zrobi wam fajny profit. No to co możemy jeszcze? No to skrzynia ukończenia, te naklejki mi się ostatnio zaczęły sprzedawać. Myślę, że fajny profit może być z tego. Tak jak mówiłem, polecam je kupować, teraz możecie sobie sprzedać z 2 grosze do 5 groszy zysku, więc spoko. Jeżeli chodzi o takie tam jakieś rzeczy, co inwestować, no to te pojemniki się troszeczkę zawiesiły moim zdaniem, bo jeszcze o tą naklejkę chciałem jeszcze zahaczyć, no to jej cena cały czas się utrzymuje w tej samej cenie, ale zaczyna spadać do 4 zł, więc te 4,20 na ten pojemnik będzie spoko ceną. Ale również chciałbym wam powiedzieć o tym pojemniku, który polecam inwestować na początku materiału, znaczy na początku powiedzmy kanału. On cały czas pnie się do góry, więc myślę, że skupowanie tego pojemnika za jakieś 3 zł będzie odpowiednią cenę za ten pojemnik, bo cena zaczyna rosnąć i może fajnie on wyprofitować. Myślę, że on takie z minimum 6 zł będzie kosztował, więc będę miał fajny z tego profit. Ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, no bo dopiero wróciłem z tych problemów technicznych, no i wrzucę wam materiał, żebyście wiedzieli, czy żyję, bo dużo ludzi też pisało, że nie żyję, albo coś się ze mną stało. Żyję, jest wszystko spoko, więc odcinki od dzisiaj będą się pojawiać codziennie, chyba że jakiś będzie znowu jakiś problem, no to poinformuję was na Discordzie, do którego link znajdziesz w opisie. Zostaw komentarz, czy już masz jakieś skrzynki załamania albo jakieś pojemniki, w które się zapatrujesz. Oraz dajcie mi znać, jaki macie budżet jeszcze na te jakieś tam inwestycje takie. Napiszcie w komentarzu. I napiszcie, czy zapomnieliście o mnie. Dziękuję za oglądanie materiału. Cześć i czołem.